Witamy po długiej przerwie. Jest ze mną Gandalf.
Witam.
No.
No.
Nie było tak długo odcinka przez tego tam kolegę, który tam siedzi.
Tak. Tak. Siedzi.
Siedzi.
Leży.
Leży, tak.
No.
No.
Los. Los po prostu był i...
Chyba już z dwa miesiące.
No.
Trzeci odcinek, nowa mapka. Lagi powinny być tylko wtedy, gdy się nowy świat generuje. To jest now, nowa mapka.
No i dobrze.
Trochę mięska może. Weźmiemy na drogę.
Drzewa? Co bijesz krowy? Ty złodzieju, ty.
Moja jest.
A, ja, ja tą zgwałcę. Zgwałciłem. <laughs> Chłe, chłe. O, tam są...
I by trzeba jakiś prosty teren znaleźć, nie? Do mieszkania pewnie.
No, coś takiego. Tylko żebyśmy znów, kurde, dwa miesiące jednego odcinka nie na nagrywali, nie?
Wszystko przez ciebie było.
A, przeze mnie tam.
Jest ten paluszek.
No, paluszek. Najważniejszy przy myszce.
Właśnie. A, bo teraz powinny być odcinki częściej.
O, codziennie.
Zobacz. Codziennie nie wiem, czy się uda.
Musi się udać.
Które potem roboty jest przy renderowaniu.
Tak, ty masz pojęcie o fajne drzewo.
Ty masz.
No co mnie turchasz?
Dobra, idziemy, chodź, szukamy miejsca.
Czekaj.
E, nie, trzymam itemki. Tam jest pustynia i ten. I biom zimowy.
A gdzie, nie, nie, no, no, chodź na, na zimowe pozbieramy sobie drzewa, nie? Ale chodź.
Tego ciemnego?
No, kur.
O.
A, takiego czego?
Deszcz pada.
No nie, śnieg. Gdzie ty jesteś, nobie?
Koło takiego jeziora. Idę zaraz na pustynię i na biom zimowy.
Czekaj, czekaj. Umyj to.
Masz kobla?
Nine. Nie.
Trzeba piece zrobić. Muszę mięso upiec. A może czytujemy trochę?
Czekaj. O, zombiak.
Jak to było?
O, miecz wypadł. E, srebrny. Żelazny, kur. Co ja mam?
Dobra, jest.
Co ci tu jesz? Citerko?
Czy chcesz deszczu?
A, no, a, no, chyba, że tak. O, węgiel.
No właśnie. To zbierz i kobla.
Kobla już zebrałem.
Musimy zrobić ten piesek. Widzę kolejnych ochotników. Dawców mięsa.
No to uzbieraj dawców mięsa, a ja będę zbierał dawców tego kobla.
To uzbieraj trochę.
Dobra.
Miecza dla mnie jakiegoś tam diaksów.
Dobra, spoko.
Sandstone'a chcesz?
Ja wiem. Dom i tak chyba raczej z drewna będę robił.
Co?
Dom i tak z drewna.
O fuck.
Co?
U F O.
My się potem znaleźli.
Ja jestem koło...
Jestem na zimowym.
O. To pro. Gdzie ten zimowy jest? Które klaski?
Minus sto pięćdziesiąt i sześćdziesiąt cztery.
Minus sto pięćdziesiąt cztery w drugą manikę. Ja pływam.
Trzeba tak, trochę, trzeba trochę tego drewna trzeba. Już sobie waypointem zaznaczę.
Zaraz będzie night. A, tu jest dżungla.
Drzewno. Ciemne drzewno.
No, trzeba... Z...
Zaraz będzie noc.
No właśnie mówię, że night zaraz będzie.
Możesz zrobić dzień.
Nie, to trzeba, są... Nie ma cheatowania, cheaterze. Ty jesteś cheater.
Ty jesteś.
Od, od teraz nazywam cię cheaterem.
Spoko.
Z Bogo?
Spoko.
Spoko. <clears throat> A gdzie my będziemy? A, na równinie.
Takim prostym bardziej.
No.
Trochę drzewa zdobędziemy, jak to ze stak tego ciemnego na razie. Możemy ich szukać.
Tak ciemnego nawet ci siekiery nie starczy.
Starczy mi. Już mam dwadzieścia cztery.
czternaście.
Dzięki jesteś.
No i... <laughs> Fajnie.
Fajny.
Tak, masz pojęcie.
Już kolejny jakoś jest miał jaki lag.
No, był trochę. Ale to... Dopiero się chyba ten świat wygenerował, nie?
No. Ci się generował, to jeszcze będą lagi.
Ło. Ło. A mnie bierze i ten...
Są potworki w ogóle?
Rzuc. Są, bo ja już go zabiłem tego.
A no tak, bo miecza miałeś.
No, ale mnie rzu rzuca po, od, od tego Optifine'a.
Już, już masz hełm.
Owce tam. Widzisz?
Patrzymy. Co owce?
Owca tam jakaś była. To łóżka może... O. Becy.
O jest.
Dawaj ją.
Nie zabijaj.
O, gdzieś mi tak poszło. Poszedł miecz.
Tak, ja się pogłaskać.
Chciałem pogłaskać właśnie. Ale się nie udało.
Nie jest, jeszcze żyje.
Nie, to druga.
Ona jest, ona jest różowa?
Nie.
Czy mi się zdaje?
Ja jedną zabiłem.
A to jest różowa chyba.
Chyba różowe się nie respią.
Ja nie wiem, co ty robisz z tymi.
Ta. Ile masz już?
Prawie tak.
Też mam tak.
pięć, sześćdziesiąt. Ostatnie drzewo. Jadymy. Dobra.
Daj mi kobla.
Mam dwadzieścia sześć.
I węgla.
Gdzie jesteś?
Za tobą.
Czekaj. Trzeba je udoić. Jakie mam...
Dawaj.
Czekaj, te łowce trzeba wybić, bo na łóżko.
To jest biała czy różowa?
Białe tu są.
To jakoś dziwnie to chodzi. Mi wydaje się, że to jest różowa. Hmm.
Fuck.
Już po drewno leci. Co ten, grifujesz mapkę? Kolejna owca? O. Kur... Nie, Endermany dwa. Trzy. Bo sam biom zimowa na mapce. Tam coś jest.
No. No, what the fuck?
Co?
Nie mam itemów.
Jak to?
No tak. Mam tylko...
Tylko.
Nie, ta jest różowa.
Mówię.
Mam tylko podstawowe itemy. Fuck.
To nie wiem czemu.
A czekaj, uzbieram i zobaczymy, czy jeszcze raz tak będzie. Jak coś to się, się, się przeżyje. Przeżyć trzeba.
I co?
Czekaj. No. Teraz są, a przed chwilą nie były. No ale w ogóle nie mam tamtych, co uzbierałem, tylko te.
To nie.
Czekaj. Daj mi żarcia, bo mam dwa serduszka.
To musisz tu przyjść.
No jestem koło ciebie, idiot.
Na dole jesteś, idiota. To wbijaj tu. Trzeba je upiec.
O, podziękujemy.
Dojdziesz tu?
Nie, nie dojdę.
To niedobrze.
Zaraz będę. No, fuck.
O kurczak.
Hmm, teraz pisałkę zrobimy.
Dawaj miecho.
Hmm. Aha. Jasność. Na razie nie widzę jakiejś płaszczyzny. Idziesz?
Nie, stoję.
Ta?
No.
To idź.
Idę. Tu gdzieś dedłem. A dokładnie nie wiem gdzie.
Minus dwieście pięćdziesiąt na osiemdziesiąt.
O, dedłem tam?
Mhm. Blisko jesteś, to ci wejdę.
Już byś chciało. O. Woda mi się gotuje. No osiemdziesiąt.
Idziesz?
Za tobą byłem.
To chodź tu.
A gdzie masz, masz itemy downie? A, tu są. O, a teraz nie. O, ale ziemu, ziemionkę żeś wykopał.
Wbijaj. Aha.
Co gasi światło?
Masz. Smacznego.
Dziękuję.
Proszę.
Udziela mi się już.
Po co my to w ogóle kopiemy?
Tak po kobel.
Po co nam kobel?
Na chodnik. <laughs>
To jest ciemno już. Już.
Kur...
Już.
Już.
O.
Szukamy diaksu.
Tak. Dobra, wychodzimy.
Poziomie. A dzień jest?
Nie, idziemy.
No, przespaliśmy się?
Nie, idziemy.
Czekaj, ja sobie itemy poukładam. Złodzieju ty. Dams...
R.
Damskich portek.
Masz jeszcze.
Ło, prezenty. O.
Wychodź. Gdzie idziemy?
Na wschód.
Chodź do dżu- ten, nie w tą stronę. Tam. Na pustynię, w stronę pustyni. Może znajdziemy.
To wiopo.
Może opuszczoną znajdziemy.
O, tu jest coś.
Owcarnia.
Tam widzę węgiel. No.
O, jaskinia.
O nie. Zabije mnie!
Ha, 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 ha.
A, jeden, jeden. Ej, gdzie...
Się dzień nie robi.
Gdzie ty była, gdzie ty jesteś?
Koło pustyni.
A gdzie jest pustynia?
Masz mapkę przecież. Węgiel teraz zbieram.
Hmm.
Zobaczyłem. A różowy też możesz zrobić, bo z różowych też możesz zrobić.
Wow.
Na jedno łóżko mnie już stać.
Stać cię już.
Tak.
Co wykupiłeś?
Jestem, jestem bogaty.
Paszport Polsatu kupiłeś?
No.
O, ale łowczarnia. O, dynię mam.
Przydadzą się.
Ale ci nie, nie dam.
Śniega jeszcze wezmę.
O, krowód nie mam.
Coś tu leżało. Tutaj.
O nie. O.
Kupię owce.
Co ci te owce robią? Cze...
Twoja sprawa.
Czym one ci tak...
Na pustynię chodzę, nie.
No poczekaj, dynię zbieram.
Się pośpiesz?
Spieszy ci się?
No.
Odcinki są po dwadzieścia pięć minut, czy ileś tam.
O, tam coś jest.
Gdzie jesteś?
Na pustyni.
Ja idę za owcą jakąś.
Chodź na pustynię.
A, czekaj, bo cię słyszę chyba.
Jeszcze jedną wełnę. Masz?
Mam. Ale gdzie ty jesteś?
Na pustyni.
Czyli? Tu nie ma...
Masz mapkę.
Tu jest brzeg pustyni.
To chodź.
Tepnij mnie.
Nie ma cheatowania.
Wpisałeś ukośnik spawn pustynia pewnie.
Tak.
No poczekaj, muszę sobie jedzonko.
Problem.
O, te kurczaki to dają. Po.
To nie jest surowego. A to już koniec jest lądu.
O nie.
Ale lag.
No, <clears throat> też go przed chwilą miałem.
O nie, o trzcina.
To już jest koniec.
Nie ma już nic.
Ta, o, tam coś jest. Popłynąć. Trzeba zrobić pączki i płynąć.
Nie, dyntki.
Chodź.
Dawaj dyntkę.
Zrób se.
O nie.
Nie drzewno.
Ha, płynę już pierwszy. No, what the f... Ty ci też.
Chłe, chłe, chłe. Chłe!
<laughs> Co łe?
<laughs> Macham ci na pożegnanie. Z lagami.
<laughs> Czemu?
Ło.
Czemu?
Ale lag.
Ej, czemu ja pływam w wodzie? <laughs> No właśnie nie wiem.
Gdzie ty masz łódkę? Tak, fajny fest, mała wysepka. Może my tu zamieszkamy, zrobimy porządnego survivala.
Czemu ty jesteś koło drugiej łódki? Ty, chodź, chodź tutaj się wybudujemy. Będziemy, będziemy nawozili piachu. O, ale lak. Kur...
Skręcaj!
W lewo? O nie, o, opadnę na mieliźnie.
O, tam jest jakaś dziura. Kupi po...
Nie.
Nie, po... Uciekmy.
Pączek ci uciekł. O, fest dziura.
Jest dziura.
O.
O.
Ja, ja z ciebie robiłem. <laughs>
Staniesz.
Chodź. Chodź na solo w wodzie, zobaczymy. What the f... Ale lak. Czekaj. Muszę czonki załadować. <laughs> Trzy łódki zrobił. Pacan, nie dogonisz mnie.
Dziesięć zrobiłem.
Jest tam coś?
Nie, chyba nie. Chociaż... Jest, jest. No what?
Jakaś wyspa.
Gdzie to płyniesz? A.
Dżungla pewnie. Dżungla.
Czemu ty idziesz po wodzie?
No tak.
Będę pierwszy.
Śnisz. Śnisz. Pierwszy.
Wziąłeś speeda pewnie.
Tak.
Nitro.
Idziemy.
O, chyba że pie pierwsze co, to zamieszkamy w dżungli. Jakiejś dżungli koskiej. Dżungli.
Nie, ja idę dalej. To znowu biom zimowy zaraz.
Wow, wow, wow.
Idziesz?
Gdzie?
No za mną.
Ja jestem koło jakiegoś jeziorka.
Też byłem.
A. Widzę cię. Widzę. O, uszy mnie bolą. <clears throat>
No.
Jest jak dwadzieścia cztery na dobę.
Co?
Tak to jest jak osiem, osiem godzin na dobę, dziesięć w tygodniu.
Tak.
Chociaż
dziesięć dni w tygodniu.
tak. osiem. No nie, znów to bagno.
Dokładnie.
Kur. Jaskinia.
Idziemy dalej.
No tak, idziemy dalej, jak ja weszłem.
Tu też jest jaskinia. Ale nie schodzimy. Pan znaleźć.
Ha, idę za tobą.
Miejsce.
Będę pierwszy, pierwszy, pierwszy.
Gdzie ty chcesz być pierwszy?
Nie wiem właśnie. Gdzie jesteś? O, mućka.
Idę.
Milka tam nie było. Kur.
Ładna jaskinka. Jest kolejna mućka poszła.
No nie, zabiłeś moją krowutnię.
Mięso. Pech. Co mi cztery mięsa.
Gdzie ty jesteś?
O, lawa spływa. A tu krów.
Kółka się, kółka się kręcą?
No.
Yy, kanion chyba mam. A, tam jesteś, bijesz świnie. O ty.
Jakie świnie.
Yy, krowy. O ty grześniku.
Bie biegnę przez zamarznięte jezioro.
Zmień broń. Ze snajpy.
No.
Przykampię cię i zobaczysz.
Tak.
O, jeździ. Wow. Log.
No tu coś widzę. Coś, coś się generuje. Będzie blisko do dżungli, do ciemnego drzewa.
No. Gdzie, gdzie, gdzie dżunglę masz? Co ty?
Co? Mówię, że do dżungli, do ciemnego drzewa. Blisko.
A w dżungli to nie jest ciemne drzewo.
Ale dżungla i tu jest ciemno.
Jest tak, jest takie mosiądzowe.
O, jest tu. Prosta. Ale za blisko pustynia jest.
No i dobrze, san, Sanda się będzie wykopało.
Chociaż tu jest las duży. Do wycinki.
O, to dobrze.
I krów dużo.
Krowy. Wiem, <laughs> miałem to samo powiedzieć.
Akurat lasek dla nas.
Ło.
O, malina!
Za... A czemu nie cytryna?
Bo cytryna jest kwaśna. I kanion tu jakiś jest.
A, to, to jak na tym serwie drugim, nie?
No.
Ale to się wy... Chodź te krowy za, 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 zagrodzimy.
To idzie bokiem. Szła.
Jestem koło tych krów.
Idę tam. To tu mieszkamy, nie?
No. To poczekaj, ja wyrównam tu.
Nie, ja bardziej w lesie, bo ta... W tym, no. W lesie, bo tam jest bardziej, więcej miejsca, to mało.
Ale gdzie w lesie?
Tam. Tam jest bardziej prosto.
Tak?
No.
No to...
Tam jest bardzo dużo miejsca po... na szerokość. Zobacz na mapce. Tam jakiś kanion jest, czy co to jest? Dobra, chodź, kończymy.
To szybko dzisiaj było.
No, no.
Gdzie ty jesteś? No.
Krowę męczy.
Nie bij krów. Dobra.
Dużo jest.
Chodź tu do mnie.
To nie. Dobra. No to co?
To się żegnamy, nie?
No to się żegnamy. Ale jak?
Tak.
Ja tak nie mogę. Czekaj. <laughs> Dobra, to dziękujemy za uwagę. Cześć.
Cześć.